No i powiem tak, już wiecie, dlaczego hondziarze nie dają aut do nas do programów? <laughs> Wystarczy zobaczyć, ale my mamy coś dla was, drodzy państwo, coś naprawdę konkretnego. Oskar, chodź. Tararara. Mamy tutaj siódemę na sprzedaż. Ja już robię ostatnie tutaj przecierki, żeby to ładnie te koła się świeciły. Tutaj zrobię czernidłem z kałuży. Nikt tak nie robił, ale zobaczcie, jaki jest efekt. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Auto, jak widać, przygotowane całe pod sprzedaż, jest igłą. dziewięćdziesiąty siódmy rocznik, dwieście siedemdziesiąt tysięcy przelotu. Panie, one ma na pewno z sześćdziesiąt. Tu ktoś dorzucił z dwieście dziesięć, żeby nie było podejrzane. Zapraszamy, siedem dwa osiem, lecimy.
Czernidło też na sprzedaż.
No matter what, everybody say, everybody say, no matter what, everybody say, everybody say. No matter what everybody say, no matter what they think about you, no matter if they wish you well or bad, don't give up, 'cause you're drawn like a rat. You have much strength to overcome love.
siedem dwa osiem, piękna. Zobaczcie, jak to wszystko zrobione. To jest oryginał. Dlaczego jest oryginał? Dlaczego nie jest porobiony? Bo teraz właściciel, który nabyje tego oczywiście wypasa, tą salonówkę, tę igiełkę, ten bezdotyk. Oczywiście po Niemcu, Niemiec płakał, jak oddawał. Tak, to są bzdury. To teraz właściciel terroryczy, że musi to sprzedać. Jak on zakochany w tym samochodzie. Bardzo, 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 ale musi sprzedać. Pokłócili się. Takie życie. Oryginalne, zwykłe felgi, nie dwudziestki piątki, nie trzydziestki siódemki. Normalne, oryginalne, żeby potem nie było, że panie, kurwa, a takie felgi, a takie, czemu nie oryginalne? Bo teraz tu są takie. Ładnie to wszystko wygląda, spasowane, lustereczka. Zobaczcie, jak te drzwi. Zobaczcie, to od razu słychać, że... No, a, <laughs> teraz, teraz było dobrze. Od razu słychać, nic tu nigdy nie było dotykane. Te drzwi po prostu ze dwa, trzy razy w życiu były otwierane. Tył samochodu oczywiście też bardzo fajnie zrobiony, no bo oczywiście projektanci B M W no nie robią kaszany, no nie mogliby sobie pozwolić. Teraz ostatnio im się takie robią, ale to też będzie ładne w oglądaniu. I teraz powiem wam więcej.
Wiecie, dlaczego B M W jest takie piękne? Bo teraz B M W poszło w takie coś, że nie jesteśmy w stanie pomylić się z autami. Zobaczcie, trójka i czwórka mają bobra, tak? Czyli nie jesteśmy w stanie się pomylić z niczym innym, tak? Siódema na nowym ryju i X siódemka teraz będą miały ogromne takie bobry wielkie, tak? A piątka będzie miała inny wyraz twarzy, a inne na przykład Audi czy Mercedesy, mała C-klasa, mała E-klasa i S K wyglądają tak samo. One są po prostu powiększane. B M A poszła w tym kierunku, że są każde inne auta i za to chwała. Oczywiście cena czyni cuda, cena adekwatna do jakości auta tego. Przy takich autach trzeba sobie chwilę posiedzieć, tam pędzelkiem przejechać, tu polerką zapierdolić, tam raz na jakiś czas odwiedzić mechanika, na przykład z motopunktu, bo to wiecie, no on zawsze czasami, czasami odpoli na wszystkie garki, czasami nie odpoli na wszystkie garki, czasami trzeba beknie, czasami nie beknie, no to tak jest, ja też jestem przeziębiony, też rano wstałem i mnie chuj strzelił ostatnio i co na to? No ale jestem! Jestem! I robię to dla was! Same bety, same bety, wiemy, wiemy, lubimy, znamy się. Sedanik, co mi się podoba? To jest taka bzdurka, ale jak, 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 jakże ważna. No to problemy mam ostatnio z mówieniem. Białe kierunkowskazy, jak to fajnie wygląda. Żółte nie za bardzo mi się podobają, ale białe cudownie. Ja bym zrobił tu shadowline'a, ja bym tu szprejem tą listę przeszczelił, ale ja się tym zajmować nie będę. To zrobi przyszły nabywca tego wypasa. siedem dwa osiem, kult! Kult! Można powiedzieć kult.
Nie wiesz jak?
Otwiera.
No tu kurwa z tej strony ty. Tu masz to.
Chuj, chuj, to nie wiem.
<laughs> Nie zdjął kaptur to może?
Przejdźmy do silnik maska! Oczywiście tym miłym akcentem. Silnik maska! Czekaj, czekaj. No, widać, że posiadacz B M ki, siódemki.
No kurczę.
Rzędówko ładna. Zobacz, panie, tu nie ma co, tu nic nie kapie, tu nic nie leje, tu nic nie...
Ale ładnie pachnie nawet.
Ładnie pachnie. Ja mam katar, więc nie czuję.
Mhm. Ja też mam, ale czuję.
Ale to mi się, ale to mi się podoba.
<laughs> Ale nic złego, wszystko jest w porządku raczej.
Wszystko jest w porządku. No ale co powiesz, Oskar? Jakbyś patrzył na twój... No przecież to jest igła, jak no. Kawał plastiku, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć gorów, no. Do oleju jest, jest przepływki, yy, tutaj...
Tylko czegoś tu brakuje.
Co?
Czegoś tutaj brakuje.
Gazu!
No.
Ajajaj, jaka szkoda, że nie mamy gazowni! Jaka szkoda! Zamykamy silnik maskę, zobaczcie, też patrzcie. No, no, Ja pierdolę, ale fajnie się zamknęła. I coś, czego nie mają żadne auta, a ma auto to, to jest zestaw kluczy, bo wszyscy, co kupują B M W, te zjebiorze, zawsze patrzą na klucze, czy są klucze za osiemdziesiąt cztery złote, a na przykład kupują auto za siedemdziesiąt pięć tysięcy. I ich kurwa obchodzi, czy są klucze za czternaście złotych. Także, moi mili, klucze za dwanaście złotych są. A to świadczy o kulturze! Zamykamy. Ale to wszystko jest na takich spoilerkach, na takich... Na dociągu tej.
No jak?
Ona normalnie ma dociąg. Poczekaj.
Żeby nie pizgać.
No ale dziewięć siedem rok na dociągu? E!
To jest B M A.
Ty B M A. No i tak sobie właśnie lecimy, nie będziemy tutaj jakoś super dawali szarży, nie szarży. Pach, ależ tu plac jest piękny. <clears throat> Ale B M A czarna, wziąłeś tą trójkę?
To chyba twoja.
To chyba M K była. <laughs> A, w dwulitrowym dieslu. Dobra, siódema, dziewięć siedem rocznik. Buu, to trochę już tych wiosen ma, a powiem wam, że trzyma się naprawdę dobrze. Trzyma się naprawdę tak jak ja, czyli igła. No teraz trochę zakatarzony jestem, ale widzicie te wirusy, wszystko. <laughs> To wszystko za to. Pokaż na obroty, jak idą. Ja pierdolę.
Z pasów go wyjebało.
Ty, no przecież taka wiksa sześć dwa osiem motor, panie, kultowy. I teraz powiem wam tak, bo ci, co będą szkanowali, ci zazdrośnicy powiedzą od razu, w siódemie dwa osiem? No ale to w trójce to był kultowy, ta? pięć dwa osiem to już się słyszy, ta? trzy dwa osiem to się słyszy, ta? Wiara do kwadratów dwa osiem pakuje, to się słyszy. Ale siedem dwa osiem źle, ta? Lepiej mieć tą siedemset pięćdziesiąt V dwanaście i pierdolić się, kurwa, z wymianami panewek, świec, cylindrów, głowic, wszystkiego co pięć minut. Tak źle i tak źle. Nie dogodzisz wszystkim. My mamy tu egzemplarz delikatny, stworzony po to, by teraz już stał w garażu, kurwa nie jeździł, nie był kurwa blanszowany, nie był katowany. To już stało się teraz historią za życia. Ta siódema stała się historycznym zdarzeniem za życia. Niemniej jednak chciałem dodać i stwierdzić, że jazda tym wypasem to czysta przyjemność. Naprawdę, jeżeli inwestować, jeżeli chcemy cieszyć się starą, dobrą motoryzacją, taką toporną, siermiężną, z zapachem, z jajem, z, z litrem kurwa tej <clears throat> oleju w bagażniku, to właśnie to są te auta. Jedzie się przepięknie. No Oskar, no jedzie się, no, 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 nie, no, nie, no nie ma dziur. No ale powiedz sam, nie?
No ja nie, no mam taką to
No masz taką, no dobra, ale ja takiej nie mam, więc ja się podniecam teraz tu.
To się podniecy.
Któremu damy? Zobaczymy tak delikatnie, bo to...
Ładnie.
A to, że pedał w podłogę?
Nie, ja delikatne dałem.
A daj mu pedał w podłogę.
No nie, no bo jeszcze zimno jest. A tak się nie robi.
No, tak się nie robi.
A co, multifunkcja kierownica? <coughs>
Halogeniksy.
Halogeniksy, navigation,
Nawigacja. Brak.
rak, wszystko w prądzie, roleta z tyłu jest, skórki z tyłu i powiem to!
<laughs> W telefonie.
Tak jakby nikt z tyłu nigdy nie siedział. Klimatyzacja, kurwa, klimę trzeba nabić i będzie chodziła.
A kurczę, działa.
No panie, no przecież my nie mamy Oskar Igieł. My mamy same wypasy. Żartuję, klima działa. Dobra, zawracamy, bo nie będziemy żyli, kurwa, w tych chęchach mi tu.
Piesek.
Piesek.
Wsteczny działa.
Tak. Dobra, dobra, teraz tak. Teraz zrobimy to. Mamy siódemę czarną, pożyczyliśmy do filmiku, blachy nie nasze, nie na nas zarejestrowana. Idziemy, kurwa, zrobić bujankę na miasto. Dwa penery w czarnej siedem z ogłoszenia z O L X-a jadą robić bujankę na miasto. Ha, ha, ha!
Z Wunderbaumem.
Z Wunderbaumem żółtym robimy dzisiaj, kurwa, gnój. Wszyscy wypierdalać, bo ja wjeżdżam na takim drifcie, że...
Przemo, ale tu nikogo nie ma.
Dlatego robię bujankę. Oskar, posuń się, bo ja siedzę, kurwa, jak prawdziwy kierowca B M W.
Uuu.
Ja, ja, nawet, ja nawet siedzę prawie na twoim siedzeniu. Tak się powinno jeździć, jak się jeździ B M W.
Dobra, co ty robisz?
Pokażę wam, jak się powinno jeździć w B M W. Oskar, a możesz się przysiąść do tyłu? Dobra, dzięki, że się przysiadłeś, bo teraz mi jest wygodnie. Chciałem powiedzieć Państwu jedną rzecz. Eee, dziękuję za oglądanie. Trochę jestem przeziębiony. <clears throat> Wiadomo, nie idzie to jak powinno iść, ale mamy za to szyberdach, kurwa. I to jest ważne. Żegnam się z Państwem. Do widzenia. Mam nadzieję, że odcinek z kultową siedem dwa osiem i na wtrysku się podobał. Ciao.